Siema. Słuchajcie, dzisiaj otworzę rację żywnościową menu numer 8 z kuleczkami mięsnymi. No i zobaczymy sobie, jak to smakuje. Zjemy sobie tą rację, zobaczymy, co jeszcze jest w środku poza tym. Tak więc otwieramy. Wyjmę wszystko tutaj, wyciągnę. Dobra, to jest cała zawartość. Cała zawartość racji żywnościowej. No i teraz tak, tutaj mamy oczywiście dodatki, jak do każdej racji. Mamy tutaj papier toaletowy, słodzik. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze w racji żywnościowej. Zawsze był po prostu cukier. Chusteczki nawilżane, żeby można było sobie ręce umyć. Bardziej wytrzeć niż umyć w sumie. Gumy. Kawa. Sól. No i oczywiście krem do kawy. Mamy tutaj ciasteczko czekoladowe, też go sobie otworzymy. Oczywiście mamy tutaj pojemnik na wodę, żeby można było wymieszać jakiś napój. Podgrzewacz chemiczny. Karteczkę z kaloriami. Tutaj mamy, słuchajcie, napój. Tutaj to pewnie będzie chlebek. Tak, tutaj na pewno będzie chleb. O, i tutaj mamy cheese, ser z jalapeno, który bardzo lubię. Ziemniaki z czosnkiem do głównego dania. Tutaj mamy jeszcze, no, można powiedzieć, że mięsne ciasteczko. <laughs> No i tutaj, słuchajcie, główne danie. Idę to podgrzać. Idę też podgrzać ziemniaki. No i zaraz do Was wracam i po prostu sobie przetestujemy to. Dobra, jestem z powrotem. Zapomniałem jeszcze Wam powiedzieć o łyżeczce, która zawsze jest w zestawie. Korzystając z tego, że grzeje mi się danie główne, zrobimy sobie napój.
Napój cytrynowy. Lemoniada, można byłoby powiedzieć. Ja sobie do takiej szklanki, tak na oko, słuchajcie, nie będę tego mierzył dokładnie. Sypę sobie dwie łyżeczki. Myślę, że dwie łyżeczki wystarczą. To sobie oczywiście wypiję później. Dobra, zalejemy wodą. No wiadomo, że jak woda ciepła jest, no to wtedy te napoje się lepiej rozpuszczają. No ale gdy mamy wodę z temperaturą pokojową, to trzeba chwilę pomieszać. Pachnie grejpfrutowo i cytrynowo zarazem. Słuchajcie, tu kolor tego jest taki dosyć sztuczny. No nic, próbujemy. I typowy napój. Po prostu cytrynowo-grejpfrutowy. Nawet nie jest bardzo słodki. Ale to może od proporcji zależy, które nasypę. Dobra. I teraz oczywiście kawka, którą najbardziej lubię z racji żywnościowych. Ale do niej to już wezmę ciepłą wodę. Zaraz przyjdę.
Idealnie wystarczyło. Jestem. Jestem. Robimy sobie kawę. Za dużo tej kawy oczywiście nie ma.
Słuchajcie, wsypiemy sobie śmietankę. Tak prawdę powiedziawszy, to więcej tej śmietanki niż tej kawy. No i coś, czego w racji jeszcze nie widziałem. Nie wiem, no po prostu mi się nie trafiło, ale to jest słodzik. Zawsze do tej pory miałem cukier. Słodzik, no... Smakuje to, słuchajcie, jakbyście sobie rozkruszyli po prostu słodzik. Tak to smakuje. Więc dodajemy tutaj. No nie przepadam za kawą z cukrem, ale jak jest, to trzeba spróbować wszystkiego.
Mamy to, także kawka idzie w ruch. No.
O, ten słodzik po rozpuszczeniu nie jest dobry. <laughs> Lepiej sobie taką kawę osłodzić cukrem. No nie jest dobry ten słodzik. Kawa smakuje jak, słuchajcie, kawa z automatu. Ze śmietanką. Tutaj jakiejś rewelacji nie ma.
Dobra, odkładam kawę sobie na bok i idę zobaczyć, czy mi się podgrzało już danie główne. Słuchajcie, jestem już z daniem głównym. Tutaj mam ziemniaki. Nie wiem, czy to mi się uda otworzyć, bo bardzo to jest gorące. No w podgrzewaczu w życiu by mi się tak nie podgrzało. A grzałem to w wodzie po prostu na kuchence. Bardzo gorące jest, aż się nie da dotknąć. Próbuję to otworzyć.
Ja też.
Słuchajcie, jak to pięknie pachnie. Bardzo pomidorowo. Ładnie też wygląda. Zresztą chyba widzicie, że jest gorące, bo się dymi. Nie wiem, jak to na kamerze widać. Ale słuchajcie, no pachnie to pięknie. W sumie wygląda też bardzo ładnie. No, aż jestem ciekaw. A kurna, tego pudełka się za bardzo nie da dotknąć. Wiem, że ziemniaki, które będę zaraz otwierał, w racjach żywnościowych za bardzo mi nie smakują. Ale może z tymi będzie inaczej. No zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ja teraz mam dylemat, bo nie wiem, czy te ziemniaki dać obok, czy osobno. Najpierw zobaczymy, jak one wyglądają.
Bardzo gorące.
A, w ogóle jak podgrzewałem obiad, to danie główne, to pire też dobrze wygląda. No nie pachnie zbyt dobrze. Uff, straszną chemią pachnie. Ale wygląda ładnie. Jak przygotowywałem sobie, słuchajcie, to danie, to zauważyłem, że w tej racji nie ma zapałek.
Dobra. No takie dosyć dobre te ziemniaki.
No to dobra, to jak już mamy to danie, słuchajcie, i ono musi ostygnąć, to sobie otworzymy ciastko czekoladowe.
Zobaczymy, jak to wygląda.
Kurde. Sporych rozmiarów ciacho. Taki piegusek, można powiedzieć, tylko że troszkę większy.
Pachnie ładnie.
Ładnie czekoladowo. Do kawy taki piegusek na pewno w sam raz pasuje. Dobra, tu mamy chleb jeszcze.
A no. Bardziej taki. Ale to ładnie pachnie.
Ziołowo to pachnie. Myślę, że sobie możemy tak połamać.
O. Dobra. Kolejną rzecz, jaką mamy w tej racji, jest to, można powiedzieć, mięsny batonik. Tak to wygląda. Pachnie jak kabanos. Zobaczymy, co to z tego będzie. No i oczywiście mamy jeszcze ser jalapeno, który uwielbiam. Pamiętajcie, zawsze jak otwieracie z racji żywnościowych coś w takim opakowaniu, jest to ser albo na przykład jakiś dżem, albo masło orzechowe, to trzeba to dokładnie wymieszać przed otwarciem, no bo jak jest dobrze wymieszane, to wtedy lepiej smakuje. To raz. A dwa, że po prostu no jest wymieszane, no nie? Dobra, mamy też ser. Myślę, że głównego dania już sobie możemy spróbować, bo wydaje mi się, że już jest wystygnięte. Bardzo dobrze przyprawiony sos. Słuchajcie, no są takie mięsne kuleczki w sosie. Naprawdę jak na rację żywnościową, to to danie jest bardzo dobre. Naprawdę jest bardzo dobre. Spróbujmy ziemniaków. No ziemniaki już tak zdecydowanie mniej podchodzą. Ale są takie, no jakby bezsmakowe z dodatkiem chemii. <laughs> Są bardzo kremowe. No i w połączeniu z tym mięskiem, jak to wychodzi? No, wychodzi ok. Chociaż wolałbym zjeść samo mięso z sosem po prostu. No szkoda, że nie mamy tu żadnego pieprzu, ewentualnie czegoś ostrego, czym moglibyśmy doprawić te kuleczki. Wtedy, jak dla mnie, to byłoby po prostu fenomenalne danie. Fajnie, że te kuleczki są takie malutkie. No to mięso też jest bardzo dobre. Ten sos Nie wiem, czy tu będziecie widzieć, ale ma takie chyba nasiona pomidorów. Albo to nasiona papryki. Chociaż papryki w tym nie czuję, to bardziej pomidory. Zresztą tutaj, o, tutaj mam kawałek pomidora. Także no, wygląda to na to, że to jest zrobione dosyć dobrze. Zresztą sam smak tego potwierdza to, że to jest dobre. Pyszne. W sumie jakby dodać trochę przypraw. Bardziej tu myślę o jakimś pieprzu do tych ziemniaków. Może sprawdzimy, co będzie, jak dodam trochę soli. Mam pieprz, słuchajcie, i ostry sos, ale nie chcę tego dodawać, dlatego że no to jest racja żywnościowa i raczej wolałbym ją próbować bez ulepszaczy, tylko po prostu używać tego, co dostajemy tutaj od racji żywnościowej. Zdecydowanie lepiej. No, jest lepiej z solą, ale mimo wszystko tak te ziemniaki nie są idealne. Ale to danie to robi robotę. To jest naprawdę bardzo dobre. Widzicie, że aż się nie mogę oderwać. Z solą zdecydowanie lepiej. Dobra, co my tu mamy jeszcze, słuchajcie, z takich rzeczy na słono. Mamy ten chlebek. Mamy tutaj kawałek mięska. <clears throat> No i mamy ten ser. Najpierw może spróbujemy sobie wszystkiego pojedynczo, że tak powiem. Tak to wygląda po przekrojeniu. Nie są takie typowe jak te beef jerky. Tylko są miękkie po prostu. Dobre. Myślałem, że nie będzie to zbyt dobrze smakować, no bo nie wygląda zachęcająco. Ale jest dobre. Nawet bym powiedział, że bardzo dobre. Tutaj chlebek. No to jest taki typowy, miękki. Z przyprawami.
Chyba tu Andrzej też czuję.
Dobra, jak my sobie to zjemy wszystko razem? No zjemy sobie to tak. To ja sobie pokroję plasterek tego mięska. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać na kamerze, ale tu nawet tłuszczyk widać.
Damy sobie to.
Ten ser jalapeno. Pyszny. W ogóle to w połączeniu wszystko, to mięso z tym chlebem i z tym serem. No to jest kurczę naprawdę dobre, nie? Myślałem, że nie będzie to tak smakować dobrze, ale jest to bardzo dobre. Nie wiem, czy nie zasłaniam światła, z tej strony wam pokazuję. Chyba lepiej. Co? To jest to. Tak się jeszcze zastanawiam, skoro mamy ten ser, no to dodajmy go do tych ziemniaków.
Chociaż mogę to dodać, jak to było ciepłe, szkoda, że nie pomyślałem. Wymieszam to. A nie, dobrze sobie. Zobaczymy teraz, jak to będzie smakować.
Wymieszałem te ziemniaki z tym serem. Zmieniło to kolor. Jest lepiej. Ale nadal czuć taki chemiczny posmak. Ale jest dużo lepiej. Teraz to można spokojnie zjeść razem. O, i nawet dodało to ostrości troszeczkę. I teraz właśnie. No dlatego właśnie widzicie, no. Jak macie taką rację, to trzeba dużo kombinować po prostu. Ale teraz te ziemniaki <clears throat> z tym mięsem smakują o niebo lepiej. O niebo lepiej po prostu. Przynajmniej jak dla mnie, no nie? Brakowało mi tu zdecydowanie ostrości. Teraz ten ser troszeczkę dodał tej ostrości. Zmieniło to danie smak. Jest po prostu lepsze. No i co, słuchajcie. <clears throat> Przechodzimy do najlepszego, nie? Do deserku. Duże ciacho. Duże ciacho.
Nie wiem, czy mieliście kiedyś okazję, ale w Netto są takie ciastka amerykańskie. Wyglądają one tak jak te, tylko że są wiadomo mniejsze, no, w takim białym opakowaniu. I one smakują identycznie właśnie jak te ciastka. To ciastko smakuje identycznie jak tamte ciastka. Ja nie wiem, czy tamte są amerykańskie, raczej nie. Naprawdę bardzo dobre ciacho. Jakby gdzieś w Polsce były do kupienia pojedynczo, kupowałbym. Do kawy z automatu super. Pyszne ciacho, słuchajcie, generalnie no ta racja, mimo tych ziemniaków, jest jedną z najlepszych, które jadłem. Jakby zamiast tych ziemniaków był mak, chociaż teraz te ziemniaki z tym serem, no to już nie są takie nie do zniesienia. Także jak macie okazję gdzieś sobie spróbować takiej racji, no to śmiało. Dobra, ja już dzisiaj kończę, słuchajcie. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć.